Ha, ha, w Polsce jest fajnie.
Bardzo nieprzyjemnie, jak się tego słucha. Normalni ludzie tego nie akceptują.
Jak bardzo jest bezpiecznie, człowieku, nie mam czasu, mam większe problemy mam.
Tak?
Ja pamiętam lata dziewięćdziesiąte, nie?
Mhm.
Kiedy to biegałem po Zamościu i po Lublinie, bo uciekałem przed gościami, którzy mi chcieli oskubać, nie? Z ostatniego grosza.
No, no.
Tylko się nie boję, bo będzie mnie ścigał.
Może nie, może nie.
A ja, ja, ja będę na niego ale.
Cześć, witam Was na kanale Co Mówią i dzisiaj się spytamy ludzi, co sądzą na temat bezpieczeństwa w Polsce. Czy ich zdaniem jest bezpiecznie, czy niebezpiecznie? Jakie zagrażają nam tutaj sytuacje, które mogą sprawić, że będziemy czuć się niebezpiecznie oraz co by można było zrobić, żeby takich sytuacji było jak najmniej. Dajcie koniecznie znać w komentarzu, co Wy sądzicie na ten temat, a my lecimy pytać ludzi. A czy Pana zdaniem w Polsce jest be- bezpiecznie?
A co to za telewizja?
Co mówią na YouTubie?
Ha, ha, w Polsce jest fajnie.
W Polsce jest fajnie i, i bezpiecznie.
Czy ja wiem?
Nie mam zdania, szczerze mówiąc.
A jak pan się, się czuje ogólnie? Czy bezpiecznie, czy niebezpiecznie?
Raczej bezpiecznie.
Raczej bezpiecznie.
Tak sobie.
Tak sobie. A czemu tak?
No widzi pan, co się dzieje. Przecież nie jesteśmy głuchi na to wszystko.
Mhm.
Także
Mm, A czuje się pani nie, niebezpiecznie? Dlaczego właśnie? Z, jak, z jakiej tu, tu strony?
no, ja tam mało wychodzę, więc y, nie wie pan, ale tak jak mówię, co się dzieje, to mi się bardzo to nie podoba.
Mhm.
W tym Sejmie, w tym wszystkim nie wiadomo kogo słuchać.
Nie, moim zdaniem jeżdżę samochodem, nie? To ja nie wiem, czy jest...
Ale ja nie mówię o drogach, tylko czy na ulicy, jeżeli pan na przykład, czy, czy mija się z kimś, czy imigranci na przykład panu nie przeszkadzają.
Jak tutaj teraz mieszkam w Ząbkach, nie? No to ogólnie rzecz bezpiecznie.
To bezpiecznie.
Mieszkałem naście lat.
Bo trzeba, trzeba, trzeba mieć psa i bezpiecznie wtedy jest.
<laughs> Bez przesady, nie? Taki pies co może zrobić, nie?
Mhm.
No, a ogólnie rzecz biorąc nie jest źle. W porównaniu z latami dziewięćdziesiątymi, ja mam prawie pięćdziesiąt lat, z tym, co się działo tam trzydzieści lat temu, no to jest...
Mhm. Było, go, było lepiej.
Nie, teraz było gorzej, teraz jest lepiej.
Było gorzej. <laughs> Dzień dobry, czy w Polsce jest bez, bezpiecznie? Jak pani uważa?
Tak.
Bezpiecznie.
Bezpiecznie.
Czyli nie zagraża na, nam nic.
Nie, nic.
I policja pil, i pilnuje nas. Jest okej.
Tak, jest okej, nie ma problemu.
Czyli, czyli tu, tu chodzi o polityków, tak?
No, tak, tak.
Pani?
Między innymi o polityków, że się tak kłócą, że to bardzo nieprzyjemnie, jak się tego słucha. Normalni ludzie tego nie akceptują.
A nie boi się pan na przykład tego, że imigranci, gdy będą przyjeżdżać do Polski, to może za, zacząć się robić tu bardziej trochę niebezpiecznie?
Człowieku, ja mieszkałem, ja mieszkałem piętnaście lat w Szwecji, a Szwecja, wiadomo, słynie z tego, że jest, no, no jest statystyka osiemdziesiąt osiem procent, czy tam nie wiem, procentach, czy to jest ogólnie rzecz biorąc, no nie, patrząc na Polskę, a na Szwecję, jest.
Mhm. Wiemy, mamy tu i statystyki właśnie. No. Zgadza się. Ro, rozboje na sto tysięcy mieszkańców. To różnica jest.
Ja mieszkałem w Szwecji, było ok, mieszkam w Polsce, no nie jest najgorzej, nie?
Mhm. Nie jest najgorzej. Czyli tu było dobrze, a tu nie jest źle, tak?
Źle, no, dokładnie.
No, <laughs> okej. Dzień dobry, czy w Polsce jest bezpiecznie?
Jak bardzo jest bezpiecznie, człowieku, nie mam czasu, mam większe problemy mam.
Dobra, dziękuję bardzo. Ale jest bezpiecznie.
I myśli pani, że to idzie w złą stronę i zwykli obywatele też mo- mogą jak, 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 jakoś na, na tym cierpieć?
A jak pan myśli, że sądy to są zwykłe czy niezwykłe?
No według Tuska są niezwykłe.
Także w tej chwili tak, ale i myślę, że idzie w dobrym kierunku, także zobaczymy.
Ja jeszcze bym chciał coś dorzucić, nie? Ja pamiętam lata dziewięćdziesiąte, nie?
Słucham, tak? Mhm.
Kiedy to biegałem po Zamościu i po Lublinie, bo uciekałem przed gościami, którzy mi chcieli oskubać, nie? Z ostatniego grosza, bo wtedy nie było kart, wy tego nie pamiętacie, bo jesteście za młodzi, nie?
No, no, mhm. Mhm.
Ale się biegało po ulicach i jak byłeś dobry w nogach, to uciekłeś i nie musiałeś nic płacić, nie?
Mhm.
A teraz jest nieporównanie lepiej, nie? I nawet nie mamy o czym dyskutować, nie?
Bezpiecznie.
Bezpiecznie. Nie zagraża na, nam nic.
No, zagraża nam Rosja.
A, czyli jednak coś tam jest z tyłu głowy.
No,
Czyli myśli pani, że Ukraina sobie nie poradzi, czy jednak mo- mogą rozszerzyć front na drugą stronę?
nie wiem.
Nie wie tego pani.
Nie.
Rząd tu Tuska po, poprawi to bezpieczeństwo, czy w drugą stronę raczej?
Myślę, że poprawi.
Że poprawi.
I dlatego głosowałam.
Czyli przez osiem lat było gorzej teraz, tak? I mamy nadzieję, że będzie lepiej.
Tak.
Bezpiecznie.
Mhm.
Zależy, gdzie kto pójdzie.
A w Ząbkach to na przykład? Czy bezpiecznie jest?
No wie pan, różnie bywa.
Mhm.
Czasami się zdarza coś nieprzyjemnego.
A co na przykład?
No, były <laughs> chyba w zeszłym roku dwa, dwa morderstwa nawet w mieszkaniu.
Ojejku.
No i tego, i tam na, na powstańców mieszka wnuczek, to mówi, że tam tych Ukraińców właśnie przyjemnie chodzić tam.
Mhm. Że nieprzyjemnie, tak?
Nieprzyjemnie.
Zaczepiają ludzi?
No różnie bywa, tak, wieczorem to niebezpiecznie.
Czy uważa pan, że, że bezpiecznie jest w Polsce?
Yy, raczej teraz tak, tak.
Teraz tak, czyli yy, nic nam nie, nie zagraża. Imigranci, yy, czy rabunki jakieś, jak pan uważa?
A, a, a tą, tą, tą y, granicę Białorusach pilnują. Kurwa, tam się na to mysza nie, nie przedostanie. I tak powinno być. Ja też wątpił, że, że ten y, mur nie powstanie i powstał, moment powstał. I teraz nikt się nie przyciśnie.
Mhm.
Ściga jak nie wiem.
No czasami są tam jakieś, y, osoby się przedostają, ale ich łapią, prawda?
A, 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 ale to takie, ale to takie tam, takie wyjątki, nie? A nie tam, że idzie cała armia i chuj.
Mhm. Mhm.
On i taki, taki, taki ciapaty nie pójdzie do pracy fizycznej, tylko jemu daje pieniądze, jemu daje żywność, jemu daje kwaterę, na, na, na dzieci za, zapłać. I, i, i co on, i, i co on, y, Polkę zgwałci, y, Polaka pobije i, i ten, i od razu spierdoli do Niemiec albo do Francji, już się z, z, i ten, już nikt go nie ściga.
Czyli nie ma co, co narzekać.
Nie, no pff, kurde, jeżeli ktoś...
Bo młodzi na to chodzą i narzekają, że jest i tak, i tak, i tak.
Nie, człowiek, jeżeli ktoś narzeka na to, co się dzisiaj dzieje, a w porównaniu co, z tym, co było naście lat temu, bez porównania, nie ma ziemia, nie?
Mhm. Bo nie mają i porównania, nie? To, to nie wiedzą właśnie jak.
Nie, właśnie o to chodzi, nie? Nie masz porównania, nie mają porównania i nie wiedzą, nie? Ja byłem nastolatkiem, teraz ty jesteś nastolatkiem, no masz dwadzieścia plus, nie?
Mhm. Mhm. Mhm.
Dobra, okej. A ja miałem dwadzieścia plus, to ja musiałem uważać na portfel i radzić sobie.
Radzić sobie, trochę inaczej.
A co by pa, pani zro zrobiła, gdyby jednak ta wojna tu miała miejsce?
Nie wiem, bardzo bym przeżywała. Nie wiem.
Mhm. I siedziała w domu, czy jednak próbowała jakoś pomóc?
No mam siedemdziesiąt trzy lata, no to raczej bym chyba siedziała w domu. Niewiele mogę pomóc, tak?
Mhm. A może czy na kuchni, czy...
Ze względu na wiek. Jak trzeba będzie, to oczywiście.
Mhm. A myśli pa, pani, że niebezpieczeństwo takie w stosunku do na przykład do wojny, to może się tu zdarzyć u nas, czy nie?
Oj, nie myślimy o tym, proszę pana, wojny nie daj Boże. Ja przeżyłam dwie wojny, bo ja mam prawie dziewięćdziesiąt lat.
Mhm.
To wojnę to nie daj Boże. Moje wnuki i prawnuki, to, by, <laughs> to nie, nie może być wojny.
I oby nie. Mhm. Y, bo ogólnie nawet w przypadku i wojny, to nie mamy i schronów w Polsce. To co robić w takiej sytuacji, gdyby było jednak coś takiego?
No nie mamy, nie mamy, no właśnie. Nie wiem, nie wiem. W czasie wojny też nie było specjalnie schronów, wie pan.
Mhm.
Pamiętam, miałam osiem lat, jak mamusia nas wyciągała w nocy z domu i żeby nie bo bomby <laughs> leciały ruskie.
Mhm.
Także wie pan, i niemieckie, i ruskie, różnie.
A co pan by zro zrobił, gdyby jutro czołgi wje wjechały do Warszawy na przykład?
O, to, to nie mam pojęcia.
Nie wie pan. Aby pan poszedł i walczył, czy jednak pró próbował na, na początku gdzieś uciec i, przy, i przygotować się?
No, no nie, chciałbym iść do wojska, chciałbym. No w sumie y, mam ponad czterdzieści lat, y, do sześćdziesięciu lat mogę do, do wojska iść, iść tylko y, zdrowie mi trochę nie pozwala, bo mam y, duże tętno serca i naciśnienie.
Mhm.
Y, tam trzeba być zdrowym młodym. A, ale jak wybuchnie wojna, to już jeśli nie będę miał wyjścia, czy zdrowy, czy chory, to od razu idę, nie? To od razu, już niestety. Bo tak, tak, tak to chciałbym iść na zawodowego, chciałbym iść.
Czy pani my myśli, że jesteśmy zagrożeni, czy nie?
Oczywiście. Dlatego trzeba pomagać Ukrainie, żeby się tam wszystko skupiło, bo inaczej to będziemy my bardzo zagrożeni.
Czyli jest pani za tym, żeby wy wysyłać Ukraińców, którzy są w Polsce, do swojego kraju?
Wie pan, no tak, nie wiem, sama wiem, że uciekli przed wojną.
Nie, wsiadałeś do autobusu, jechałeś z dworca w Lublinie do szkoły na przykład, nie?
Mhm.
A miałem na Racławickiej szkołę, więc trzeba było dobrze się trzymać za kieszenie, nie? Żeby cię nikt nie oskrobał. Byli tam, wiesz, wtedy różne były opcje, nie? Tyle typu tego, że e, byli, e, byli faszyści, byli skinheadzi, byli panku, panki i tak dalej, i takie.
Mhm. Mhm. Mhm.
Nie? To były takie, wiesz, no, takie czasy, takie, takie, po, no, wszyscy byli podzieleni, no i
No podzieleni byli wszyscy. A teraz nie są? No teraz chyba te, te, te też są, ale bardziej ze względów na politykę chyba bardziej.
a! Dokładnie, dokładnie i na politykę nie patrzmy, dzisiaj jest takie ugrupowanie, jutro będzie takie, nie?
Mhm.
No, ogólnie jest dobrze, nie? I tego trzymajmy się, nie?
Dobra. A co myśli pani, że można by było zro- zrobić, żeby w Polsce było bezpieczniej?
No, ten, ten poprzedni rząd, proszę pana, starał się, a ten nie wiem, co zrobi. Bo już,
No dopiero zaczął, no to trzeba mu dać szansę, może będzie dobrze.
no, no właśnie czekamy, no nic nie mówię, czekam. Ale tamten rząd dobrze robił.
Mhm.
Wiele rzeczy robił dobrze, nie pozwalał sprzedać fabryk żadnych ani i, i tego. A ten to jest coś niepewny.
A czy myśli pan, że teraz pod rządami Tuska w Polsce będzie be- bezpieczniej czy mniej? Be- bez- bezpiecznie.
Yy, mniej bezpiecznie, będzie mniej bezpiecznie.
Mniej bezpiecznie.
No tak.
A dlaczego? Czy ze, ze, czy ze, ze strony imigrantów, czy przez wojnę?
Bo, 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 bo powiem panu tak, bo tak, bo, bo zanim ten wszedł do rządu, ten, ten rudy chuj, jak...
Mhm. Można, można mówić, śmiało.
Nie, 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 ja to się tego się nie boję, bo będzie mnie ścigał chuj jebany.
<laughs> Może nie, może nie.
A ja, ja, ja będę na niego wyjebany.
Uważa pani, że Tusk mo- może zagrażać nie, nie, niebezpieczeństwu, tak? W Polsce.
Tak jest, Tusk jest niebezpieczny, tak, niebezpieczny.
Zagrażać bezpieczeństwu. Mhm.
On w ogóle nie działa na korzyść Polski, on korzyść na Niemców, Ruskich.